Dobra, zaczynamy młóckę.
No to on się rozbuje.
Młócenie. Silnik właśnie rozpala się. Maszyna zaczyna chodzić. Zobaczycie, jak się młóciło kiedyś. Ogólnie mogłoby być tak, że zamiast tego silnika mógłby stać traktor na przykład z przystawką, nie? Albo jakiś elektryczny silnik. Ale to wygląda dużo ciekawiej, tak mi się wydaje przynajmniej.
Słomy się nazbierało, co niemiara, zaraz będzie cała belka. Na bok pęczki. Przecież zanim oni to wszystko przemłócą, to się skończy nie dość, że taśma w telefonie, to jeszcze paliwo się skończy w tym silniku.
Teraz jedzie takimi kombajnem traktor i
Teraz. Wiem, bo kombajnem już jechała. Gdzie oni stali, stali. Oni tak nabijali. To nie jest te ubrania.
Pójdzie na zasięg
Przypomniały się dawne czasy.
Koniec.
Maszyna stanęła. Coś maszyna jeszcze kręci.
Brało i dociskało się kolanem jeszcze.
Coś tam zostało? No coś tam wypadło. Na chleb może by było. Czyli nie jest źle.
To chyba nakręca, nakręcałeś czy nie?
Nakręcałeś?
O, no to chwała Bogu.
Wszystko mamy nakręcone, nawet to, że mamy coś zostało jeszcze.
Tak?
Tak, ziarna są nagrane, to, to nic do domu nikt nie wyniesie.
No dobra, tylko jakbyś mógł bardzo.
Ile mamy? Na chleb dzisiaj będzie?
I do chleba będzie.
Do chleba. To żyto na żytniówkę.
Tylko nie wiadomo, czy to zwykłe żyto, czy hybryda.
Eee, upędzi się i z tego. Będzie dobrze.
Wszystko da się
Dzień dobry Państwu. Jesteśmy na zlocie w Dąb- Zduńskiej Dąbrowie. Muszę uważać, żeby mnie tutaj nie przejechali. No tak, tu dotarło też dużo ciągników. Ym, pogoda dopisała, jest fajnie. Ale zapraszamy za tydzień do nas. Kuźnia Urbanki. Podlasie, Mazowsze. Będzie miło, będzie super.